Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Zaraz sprawdzę, czy wszystko funkcjonuje tak, jak to sobie wyobrażam. I zaczynamy. Słuchajcie, miało dzisiaj nie być o metalach szlachetnych, no ale dzieje się dużo, tak dużo i tyle informacji istotnych, mam wrażenie, że istotnych się pojawia, że, że postanowiłem zrobić taki, nagrać taki nadmiarowy materiał. Zresztą patrząc na to, co się dzieje wśród propagandystów związanych z różnymi, z różnymi sprzedawcami złota inwestycyjnego, to nie ma szans, żebyście się dowiedzieli tego, tych, o tych faktach z innych źródeł niż tylko moje. Słuchajcie, no i tak, retoryka, właśnie, czy, czy srebro może wrócić szybko do wzrostów? Nad tym się będziemy zastanawiać i ja się zacząłem nad tym zastanawiać, dlatego że, że znalazłem pewne dane, które świadczą o tym, że to, co się stało teraz, to jest bardzo gruba manipulacja na rynku. Nie ma to nic wspólnego z takim normalnym pękaniem bańki spowodowanym, mimo że, mimo że ci, którzy analizują rynki, usiłują to wyjaśnić, że to ta bańka powinna pęknąć, że tam wszystko wskazywało na ta, ta bańka na srebrze pęknie, ta bańka rosła bardzo długo, bo to już było kilka miesięcy, cena wzrosła znacznie, więc to wszystko wskazywało, że nam może pęknąć, natomiast samo pęknięcie bańki było spowodowane manipulacją, jak się okazuje. No i teraz pytanie, czy w takiej sytuacji, jeżeli ci, którzy manipulują, zrobili już swoją robotę, zarobili już swoje pieniądze, albo raczej ograniczyli swoje straty, to czy w takim razie rynek może wrócić do wzrostów takich hiperbolicznych, w jakich pozostawał do tej pory? Myślę, że nie do końca. Tutaj raczej takie dochodzenie rynku do równowagi powinno trwać kilka miesięcy. Myślę, że nawet na to również liczono, pozwalając na tą, na tą manipulację, o której chcę Wam teraz mówić, bo liczono na to, że pokaże się potencjalnym inwestorom, czyli Amerykanom, którzy właśnie w najbliższych dniach zaczną dostawać jakieś pieniądze, no takie nazwijmy to z nieba, po prostu rząd rozdaje pieniądze obywatelom i, i ważne było, żeby oni tych pieniędzy nie zaparkowali w metalach szlachetnych, tylko zaparkowali je w obligacjach skarbowych. Byłoby to lepsze dla rządu. No to jest takie marzenie chyba wszystkich, ten model wszystkich rządów, model japoński, czyli mamy gigantyczny dług, ale to jest dług, którego nigdy nie trzeba spłacić, bo to jest w całości dług wewnętrzny, więc nawet jakbyśmy ogłosili niewypłacalność, to i tak nikt nam nie podskoczy, bo, bo, no bo to są nasi poddani, czy też podwładni, czy, czy jak to, jak to tam nazwać. Słuchajcie, o co chodzi? Na rynkach na zachodzie, znaczy nie na rynkach, na, w, w YouTubosferze, na niektórych portalach analitycznych pojawiła się taka informacja o informacji, fejkowej informacji prasowej, która się pojawiła i która spowodowała paniczną wyprzedaż na srebrze i na złocie jednocześnie. I to jest informacja z czwartku. Później cała retoryka, która w tym momencie działa, to jest taka i właściwie jest powtarzana przez wszystkich kompletnie bez zastanowienia. To jest informacja, która mówi o tym, że nominacja nowego kandydata na stanowisko szefa Fedu spowodowała wyprzedaż, ale to jest nieprawda, dlatego że nominacja była w piątek, a wyprzedaż, jak wynika z tych danych, które można znaleźć, archiwalnych notowań, na przykład na portalu money kropka p l, bo tam znalazłem odpowiedni interaktywny wykres, ta wyprzedaż zaczęła się w czwartek o godzinie piętnastej cztery naszego czasu, więc to było około dziewiątej cztery czasu, tak, dziewiąta cztery czasu wschodniego. Tak by to mniej więcej, mniej więcej wyglądało. Słuchajcie, informacje w tej polskiej YouTubosferze jako pierwszy podał, już Wam powiem, żeby nie było, że to tutaj komuś kradnę informacje, podano na kanale Comparis Global, Global Markets. Potem jeszcze znalazłem w jednym miejscu, ta informacja została powtórzona, tylko że już z powołaniem się właśnie na Comparis Global Markets, że to tam się znalazło. Chodzi o to, że agencja Reuters podała fejkową informację dotyczącą metali krytycznych, a jak wiecie, srebro zostało zupełnie niedawno, przez być może przypadkiem całkowicie, a być może nie, z punktu widzenia tej manipulacji, zostało wpisane na listę metali krytycznych. I zresztą to miało być powodem, no wszyscy, którzy tu uprawiają propagandę w stylu Goebbelsa, a którzy zajmują się naganianiem na sprzedaży, na sprzedaż srebra i złota inwestycyjnego, oni twierdzili, że właśnie to wpisanie na listę metali strategicznych, czy pierwiastków strategicznych srebra spowoduje gigantyczne wzrosty. Jak się okazało, najprawdopodobniej jest to przyczyną tych spadków, które obserwujemy teraz i pęknięcia bańki spekulacyjnej, która się dość ładnie formowała przez ostatnie trzy miesiące.
Słuchajcie, już Wam pokazuję tą informację, bo udało mi się do niej dotrzeć. Nie jest łatwo ją znaleźć. To była informacja podana przez Reutersa. Na Reutersie w ogóle nie ma inform-, nie ma informacji. Jeżeli się szuka fejkowa informacja Reutersa, takie słowa kluczowe, niestety ja nic nie znalazłem, mimo że podawałem je na różne sposoby. I było mi trudno to znaleźć. Ta informacja podobno została zmieniona, podobno została sprostowana po jakimś czasie, ale już po takim czasie, że zdążyła wywołać, wywołać katastrofę lawinową na no taki wodospad, to się mówi, tak, waterfall, czyli po prostu srebro, złoto skoczyły na bungee, no i, no i już zresztą, słuchajcie, no, niedźwiedzie wyskakują z okien, tak się przecież mówi wśród spekulantów. No i słuchajcie, C T V News, aha, wy tego tak nie widzicie, widzicie to w odwrotną stronę, ale C T V News podało, to jest c t v news kropka c a, Kanada, w, bizne, w biznesie News Service i tu jest, tytuł jest taki: U S moves away from critical mineral price floors, Reuters sources say. Czyli oznacza, że źródła Reutersa podają, że rząd amerykański odwrócił się od wspierania cen minimalnych na minerały krytyczne, czyli między innymi na srebro. To jest informacja, która została opublikowana dwudziestego dziewiątego stycznia o godzinie ósmej jedenaście czasu wschodniego, czyli o czternastej jedenaście naszego czasu. Wtedy jeszcze srebro szło do góry przez chwilę, przez niecałą godzinę i zapaść, czyli inaczej, ten naj, najwyższy szczyt, jaki był na notowaniach wtedy, tego dnia na srebrze, był o godzinie czternastej jedenaście i to był szczyt na poziomie niecałych stu dwudziestu dwóch dolarów za uncję. Tutaj jest cała ta informacja, jeżeli ktoś chce, odsyłam, to, to w każdym razie ten tytuł tutaj już pokazał, że, że to generalnie miałoby służyć temu, że, że Stany Zjednoczone nie lubią pierwiastków krytycznych, nie chcą ich już wspierać, ich ani ich wydobycia. I słuchajcie, to, to właśnie doprowadziło do tej gigantycznej wyprzedaży, najpierw pierwszej fali, potem było odbicie, potem dalej zejście w dół, no i resztę już znacie, do końca dnia spadki. W sumie to, ponieważ to się zaczęło dość późno i część rynku była już wyłączona, w tamtym czasie właściwie Azja już nie pracowała, no to te spadki były takie stosunkowo, stosunkowo małe i dopiero piątek pokazał prawdziwe, prawdziwy zjazd, zjazd cenowy.
No ale wynika z tego, że to była manipulacja. No i teraz tak, kto manipulował i dlaczego? Może Reuters po prostu się pomylił. No może. Przy czym nie pokazało się żadne dementi, tylko tą informację edytowano, więc na dobrą sprawę trudno jest gdzieś dojść do, do tego, co, co rzeczywiście było napisane w tej początkowej fazie. Ale zastanówmy się, kto na tym zyskał, bo ten, kto zyskał, okazuje się, jest takim grubym manipulatorem rynku srebra, bo to jest J P Morgan. Słuchajcie, okazuje się, że J P Morgan miał opcje wystawione na sto dwadzieścia dolarów i to były takie opcje, które po przekroczeniu stu dwudziestu dolarów o dwa dolary przynosiły bankowi straty rzędu trzech miliardów dolarów. Oni te opcje sprzedali na samym dole tych spadków, to było sześćset trzydzieści trzy opcje bodaj. O nie bodaj, tyle, tyle pamiętam, tyle się mówi. Co do tych kwot, tych strat, czy to rzeczywiście na każde dwa dolary wzrostu ceny przypadało trzy miliardy strat dla, dla banku, to, te, to jest niezweryfikowana informacja. Tak znalazłem to w internecie u innych youtuberów, więc zakładam, że przynajmniej trochę prawdy w tym jest. No i to by pokazywało, dlaczego, dlaczego tą manipulację przeprowadzono, dlaczego chciano w ten sposób, w ten sposób uratować w sumie prywatną instytucję. Dlaczego uratowano prywatny bank kosztem stakerów? No widocznie to się bardziej opłacało niż, niż upadek tego banku. Albo po prostu ten bank robi dobrą robotę dla, dla rządu, w związku z tym im wolno więcej. I nawet pomoc dla nich nie, nie musiała być organizowana tak jak zwykle, czyli że ktoś tam asygnuje jakieś pieniądze, przeznacza jakieś pieniądze z budżetu, który, co do którego musi tam prosić o kogoś i tak dalej, znaczy prosić pewną ilość polityków, muszą na to wyrazić zgodę, tą pomoc trzeba zatwierdzić, tą pomoc trzeba przekazać, do tego jest gadanie, że to kosztem podatników i tak dalej. Tutaj sprawa jest prosta, kosztem podatników również, ale nie tylko, bo kosztem stakerów na całym świecie zrobiono ratowanie banków na kilka miliardów. Jeżeli prawdą są te, te kwoty, to przy kursie tym maksymalnym z godziny czternastej jedenaście, czyli z godziny, w której pojawił się ten, przepraszam, czternastej cztery, czyli to było mniej więcej piętnastej cztery, przepraszam, czyli mniej więcej godzinę po tym, jak ten fake news się pojawił i on dopiero uruchomił algorytmy. Podobno algorytmy działają w ten sposób, że, że one mają, one mogą sprawdzać, jakie są informacje, analizują informacje przy pomocy sztucznej inteligencji pod, pod, pod kątem tego, jak informacje pojawiające się w mainstreamowych mediach mogą wpływać na zmiany kursów. I tutaj algorytmy, no mając taką informację fejkową, automatycznie doszły do wniosku, że, że trzeba sprzedawać, bo, bo cena może bardzo spaść za chwilę i to było jeszcze przed tym, jak cały rynek się zorientował. Skoro algorytmy potrzebowały godzinę, mniej więcej, niecałą godzinę na to, żeby zacząć paniczną wyprzedaż, a wcześniej cena rosła, to znaczy, że, że ludzie, zwykli ludzie, zanim doszli do, do tej informacji i mogli zacząć z niej korzystać, to już wcześniej na giełdzie trwał wodospad i, i te, te kursy się zapadały. Tak to, tak to mniej więcej wygląda, ponieważ J P Morgan zamknął te swoje pozycje ze stratą stu pięćdziesięciu milionów. Zwróćcie uwagę, że to jest strata tylko stu pięćdziesięciu milionów, bo gdyby kurs został na tym poziomie, tym poziomie sto dwadzieścia dwa dolary siedemdziesiąt albo sto dwadzieścia jeden dolarów siedemdziesiąt, jakoś tak, no to sto dwadzieścia jeden dolarów siedemdziesiąt około centów, no to oni mieliby stratę dwa miliardy i to była pełna, pewna strata przy takich, przy takich opcjach, więc, więc oni tutaj na tym gigantycznie zyskali. Stracił cały rynek. Bańka pękła, może to nie jest tak źle, bo, bo jeżeli ta bańka mogłaby nie pęknąć jeszcze, tylko pompować się przez długi, dłuższy okres czasu, to wtedy powrót tych cen czy, z, czy, czy z pęknięcie tej bańki byłoby jeszcze bardziej, jeszcze bardziej dotkliwe dla, dla rynku. No cóż, zobaczymy, zobaczymy, co z tego będzie. Zobaczymy, czy zniknięcie podmiotu manipulującego przynajmniej na, na chwilę z rynku, czy zniknięcie jego pozycji z rynku spowoduje wybicie, miejsce na wybicie cen złota. Wiadomo, że złota i srebra. Wiadomo, że ceny srebra w tym momencie musiały podrożeć o pięćdziesiąt procent, żeby wrócić do tego, co było. To są gigantyczne spadki, właściwie odrobienie ich będzie bardzo trudne. No ale zobaczymy, chyba wszystko jest możliwe, szczególnie na rynku, który jest manipulowany. Słuchajcie, ja wam mówiłem i zawsze to powtarzam, że na metalach szlachetnych nie da się zarobić. Na metalach szlachetnych się nie zarabia, pod warunkiem oczywiście, że się jest inwestorem. Jeżeli się jest sprzedawcą srebra, złota w jakiejkolwiek postaci, wtedy można zarobić. Jeżeli się jest złotnikiem, który coś produkuje, też można zarobić. Stakerzy są po to, żeby dostarczać kapitał na rynek. To jest mniej więcej tak jak z kasynem. Oczywiście zaraz mi tutaj ktoś napisze, że no przecież ja zarobiłem. Tak, oczywiście to jest tak jak właśnie z kasynem, gdzie w kasynie, do kasyna niesie się pieniądze po to, żeby je stracić, tylko i wyłącznie stracić, ale kasyno bardzo dba o to, żeby nagłaśniać sytuacje, w których ktoś przypadkiem zarobi. Nawet jeżeli ten zarobas za, zaraz potem się zgra ze wszystkiego, co wygrał wcześniej, to i tak kasyno nagłośni sprawę po to, żeby przyciągnąć innych naiwnych, którzy myślą, że tam można zarobić pieniądze. To samo jest na rynku metali szlachetnych. Tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi, którzy w to wchodzą, traci na tym. Może zyskać pewna drobna garstka nerdów, którzy, którzy siedzą w tym cały czas, którzy cały czas kupują, cały czas sprzedadzą, śledzą sobie notowania, oglądają, znają miejsca, gdzie lepiej sprzedawać, znają miejsca, gdzie lepiej kupować. Okej, ale to dotyczy znacznie mniej niż jednego procenta inwestorów. Większość tych, którzy wchodzą na ten rynek, to są ludzie, którzy wchodzą na szczytach i to są ludzie, którzy są wysadzani z rowerka, tak jak to pęknięcie bańki spekulacyjnej wysadziło z rowerka właściwie calusieńki rynek i to i złota, i srebra. Ciekawa sprawa, że jeszcze się nie natknąłem na żadne materiały z kin, na których ludzie leją się po twarzach, że ojej, kupiłem srebro, kupiłem złoto, jak ja głupi jestem. Tak jak to było ostatnio, pokazywałem Wam to w październiku. Takie rzeczy po pęknięciu, takim chyba próbnym pęknięciu bańki spekulacyjnej na złocie, takim, które nie dało tam zbyt dobrych efektów dla tych, którzy manipulują, manipulują rynkiem, ale no, było takim, że to jednak w tym momencie metale szlachetne, handel na metalach szlachetnych odbywa się dokładnie tak jak na metalach, nie na metalach, przepraszam, tylko na krypto, gdzie po prostu można zyskać, można stracić. Generalnie różnica pomiędzy krypto a srebrem na tą chwilę jest taka, że srebro można dotknąć, jak się je kupi fizycznie, a jak się nie kupi fizycznie, to generalnie nie ma kompletnie żadnej różnicy. Po prostu mamy jakieś aktywo, które jest skrajnie niebezpieczne, ma skrajną, skrajną zmienność, można zyskać, stracić. Człowiekowi się wydaje, że zyskał, ale i tak straci, bo się okaże, że jak ma fizyczne, to go nie sprzeda, bo akurat nikt nie chce kupić wtedy, jak cena poszła do góry. No i tak to niestety w tym momencie wygląda. Pod tym materiałem w komentarzu, nie w komentarzu, w opisie tego materiału dałem Wam link do wywiadu, który Puls Biznesu przeprowadził z Piotrem Kuczyńskim. On tam dość tłumaczy to, co się dzieje na rynku metali. Bardzo fajnie, przy czym też nie tłumaczył, nie tłumaczył o tej manipulacji, nic nie mówił. Ja myślę, że to właśnie tak miało być bardzo mocno zamiecione pod dywan. Dobrze, że tutaj przynajmniej kilka osób w internecie okazało się na tyle sprytnych, że tą informację przemycili do, może nie do mainstreamu, ale, ale tak, że, że, że ona się może szerzyć, bo, no bo to jest ważne, żeby wskazywać palcami tych, którzy niszczą rynek, tych, którzy działają przeciwko, przeciwko ludziom na rynku. Znaczy wiadomo, to znowu jest, to znowu jest ten sam, ten sam podmiot, więc tutaj nic odkrywczego, nikt, nikt nowy nie doszedł do, do grona manipulatorów na rynku srebra, no ale to, to też pokazuje inwestorom, że to jest rynek, na, na, który nie war-, na którym nie warto parkować swoich pieniędzy, bo, bo bez względu na to, co będziesz robił, bez względu na to, jak dobrze sobie to będziesz analizował i jak dobre będą twoje, twoje prognozy, to, to tak czy inaczej na koniec przyjdzie jakiś cwaniak, który cię wysadzi z rowerka, bo, bo jemu jest tak fajnie, bo jemu jest fajnie zarobić, a ty po prostu jesteś po to, żeby, żeby dać mu kasę. Zobaczcie materiał, ten, który wam polecam, bo, bo warto. Chciałem też jeszcze odnieść się do jednej rzeczy, która się działa wczoraj, do waszych komentarzy. Zaraz tylko muszę to znaleźć, bo dyskutowałem z kimś, kto mi tutaj zarzucał, że dlaczego też ja podaję za późno informacje, podaję, nie podawałem wcześniej. Słuchajcie, wszystkie informacje, no właśnie, Korda, Korda napisał, Dzi, dziś po szczycie pan, pan to mówi, chodziło o to, że, że, że była bańka. Mówię o braku rzeczywistych powodów wzrostów dla srebra. Ja o tym mówiłem dużo wcześniej. To nie dziś po szczycie, tylko ja mówiłem dużo wcześniej, ja mówiłem wcześniej niż ktokolwiek o tym mówił otwarcie. Dopiero później pojawił się Sebastian Buczek z Quercus, który, który zaczął o tym mówić, że jest bańka i to zresztą go tam dość mocno też hejtowano za to, tak? Jedyny rozsądny gość, który powiedział otwarcie, co się dzieje, a, a tutaj oczywiście ludzie, którzy mają, mają głowę wypraną propagandą, uprawianą, jeszcze taką uprawianą właśnie obrzydliwie, tak jak za Goebbelsa, to, to oni, oni twierdzą, że wiedzą lepiej. Oprócz tego słuchajcie, co się dzieje na kanale. Ja nie, potra- nie, nie, nie potrafię cały czas powtarzać rzeczy, które już mówiłem. Znaczy potrafię powtarzać, ale to nie ma sensu. Przecież nie mówię do, mówię do ludzi, którzy no, mają jakiś poziom i, i jeżeli ktoś chce śledzić kanał, musi się wrócić do starych materiałów. To o tym, dlaczego nie można zarobić na metalach szlachetnych, ja mówiłem już wiele razy i, i dawno temu. To, dlaczego rynki są manipulowane, to też jest jasne. To, że rosną bańki, o tym też mówię, ale, ale później nie powtarzam tego po dwadzieścia razy, czy każdego materiału nie zaczynam od tego, co już mówiłem wcześniej. Więc po prostu jeżeli po jakimś materiale masz jakieś wątpliwości, to wróć sobie na kanał, tam jest pięć tysięcy, ponad pięć tysięcy, nie będę sprawdzał teraz, ale na pewno jest ponad pięć tysięcy filmów, na których są różne informacje z branży i możesz, dotyczące również rynku metali szlachetnych, możesz sobie je tam znaleźć i zobaczyć, co ja mówię. Moja narracja jest mniej więcej spójna, jeżeli chodzi o metale szlachetne i nie opiera się na chęci zysku, bo jakaś firma, która sprzedaje srebro i złoto, mi płaci za to i to jest mój interes, żebym ja mówił bzdury po to, żeby inni kupowali, bez względu na to, czy mi się to opłaca, czy nie. Nie, ja po prostu jestem obserwatorem rynku. Ja jestem w samym środku rynku, dlatego że do mnie przychodzą i ci, którzy sprzedają, i ci, którzy kupują, i ci, którzy produkują, i tak dalej, i tak dalej. Więc jestem wewnątrz i w związku z tym mam informacje z różnych stron, których większość nie ma. I mogę je Wam przekazywać, jeżeli jeżeli, jeżeli oczywiście chce, jeżeli wy chcecie tego słuchać. No jak ktoś nie słucha, tylko nagle trafia na kanał w momencie, kiedy srebro już spadło o trzydzieści parę procent, no to, no to sorry, to jest, to jest twój problem, że, że się nie interesujesz tym, co się dzieje w branży, tylko, tylko wpadasz na rynek i no bo rośnie, tak? Bo rośnie i wszyscy kupują, a naganiacze mówią, że, że kupuj, kupuj, bo zmienił się paradygmat. No dobra, jak im się zmienił ten paradygmat, to fajnie. Jak widać, nic się nie zmieniło. Rynek jest cały czas taki, jaki był, nie ma żadnej zmiany paradygmatu, wszystko wygląda, wygląda tak jak dawniej. Jest jeszcze jedna manipulacja, którą właśnie stosują w tej, w tej chwili, na dobrą sprawę właśnie stosują naganiacze, ale o tym Wam opowiem pewnie innym razem. Jeżeli macie jakieś pytania, zadajcie je na czacie.